W Suwałkach powstanie z okazji przebudowy dworzec tymczasowy. Czas dosłownie się zatrzymał. Dworzec kolejowy w Suwałkach po latach zawirowań w końcu doczeka się modernizacji. Tradycyjnie już nasze zwiedzanie dworca zaczniemy oczywiście od peronów, a pierwszym peronem, który poznamy, będzie peron numer 3. Peron numer 3 jest obecnie nieużywany, ale spójrzcie tylko na jego wyjątkową konstrukcję. Jest zbudowany jeszcze ze staromodnej trylinki, takiej nawet bym powiedział dosyć zabytkowej, archaicznej, ale myślę, że ciekawszą kwestią jest to, jak ten peron jest szeroki. Zobaczcie, stoi właśnie na jego krawędzi. Nie powtarzajcie tego w domu. I uwaga, raz, dwa i jesteśmy już na końcu krawędzi peronowej. Niewątpliwą ciekawostką na peronie numer 3 jest rzecz, której nigdy chyba wcześniej nie widziałem na dworcach w tak bezpośredni sposób, a jest to mianowicie, zobaczcie, instalacja prawdopodobnie służąca do uzupełniania wody w pociągach. Przed Państwem peron numer 2, czyli peron pośrodku. Słuchajcie, ten peron jest zdecydowanie największy, no i też uważam, że prezentuje się całkiem nieźle. Sami tylko zobaczcie. Peron, jak widzicie, jest wykonany z betonu, a w ostatnich latach właśnie zostały tutaj poczynione pewne prace naprawcze. Największą wadą peronów w Suwałkach jest to, że no niestety, co by nie mówić, są dosyć niskie, więc wejście do pociągu jest utrudnione. Stoję w przysłowiowym rozkroku pomiędzy tą właśnie starszą częścią, a tą częścią bardziej nowszą, chociaż no, co by nie mówić, jednak swoje lata też niestety ma. No i tradycyjnie, tak jak w każdym odcinku, mam do Was pytanie, słuchajcie, dlaczego tutaj przy peronie właśnie numer 2 nie widać podkładów kolejowych i są naprawdę na gęsto aż zasypane tłuczniem? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Na peronie numer 2 mamy także dwie wiatki. Zobaczcie tylko, mamy tutaj solidną drewnianą ławkę, a także metalowe plecki. No jest to trochę coś innego, bo teraz zazwyczaj te wiaty są w całości szklane. Jesteście zapewne ciekawi, ile pociągów w ciągu dnia odjeżdża z Suwałk. Już Wam odpowiadam. Są to 4 pociągi regionalne w kierunku Białegostoku, a także 3 pociągi Intercity, w tym 2 jadące w kierunku Polski, a więc w stronę Krakowa i Świnoujścia, a także jest jeden pociąg zagraniczny, jest to Intercity Hańcza, który jedzie do Mockawy na Litwę. Przed Wami druga wiata na peronie numer 2. Słuchajcie, jest to wiata już trochę innej konstrukcji. Zobaczcie, ta już jest zbudowana w całości ze szkła. No i w przeciwieństwie do tamtej jest obrócona w drugą stronę, więc jeżeli deszcz pada na Was z tej strony, to możecie sobie iść na drugą wiatkę. W przypadku tej wiaty, zobaczcie, mamy ławkę metalową, a także mamy dosyć ciekawe takie tutaj miejsce na bagaż.
Jak widzicie, za moimi plecami około 200 metrów dalej kończy się torowisko, a za nimi znajduje się słynne w Suwałkach centrum handlowe Plaza. Myślę, że niewiele osób o tym wie, ale w 2018 roku podczas kampanii samorządowej były takie plany, żeby właśnie ten obecny dworzec kolejowy przestał istnieć, a żeby zbudować właśnie obiekt, który połączyłby funkcję centrum handlowego, dworca autobusowego, a także dworca kolejowego. Niestety nic z tych planów nie wyszło. Witam Państwa bardzo serdecznie na peronie numer 1, a za mną, słuchajcie, piękny, zabytkowy szalet. No niestety, nawet najbardziej zdesperowane osoby nie mogą tutaj się dostać.
Subskrybuj mój kanał. Dziękuję.
Sytuacja u pań wcale nie jest dużo lepsza, bo zobaczcie, też mamy tutaj kłódkę, a nawet dużo większą. Ale spokojnie, jest alternatywa. Dojście na perony numer 2 i 3 jest dosyć proste, bo zobaczcie, mamy tutaj obniżenie peronu, więc osoby niepełnosprawne czy też rowerzyści sobie powinni całkiem dobrze z tym poradzić. Na peronie numer 1 mamy jedną wiatę przystankową, ta jest wykonana prawie że w całości z metalu, ponownie ławka jest drewniana, ale zobaczcie tylko na nawierzchnię tego peronu, jest to dosyć ciekawe, bo o ile mieliśmy już trylinkę, mieliśmy już betonową nawierzchnię, tak w tym przypadku mamy nawierzchnię asfaltową. Podobnie jak w peronie numer 3 i w peronie numer 2, tutaj również ta krawędź peronowa jest naprawdę niska. Przechodzimy do głównej części odcinka, w której to pokażę Wam, jak wygląda dworzec w środku, a także na zewnątrz. Dworzec w Suwałkach został wybudowany w 1896 roku, a jak prezentuje się jego wnętrze obecnie, przekonajmy się. Zapraszam. Jak wiemy, lata 2000 nie były dla kolei zbyt łaskawe, dla Suwałk także. Powoli malała liczba połączeń, a w 2010 roku, dokładnie 1 września, PKP Intercity zamknęło swoją kasę biletową w Suwałkach. W ślad PKP Intercity w 2014 roku podążyły również przewozy regionalne Polregio, które również zamknęły swoją kasę biletową w Suwałkach. Za moimi plecami ciemny korytarz, a na końcu korytarza drzwi. Znajdował się tam kiedyś bufet, w którym serwowano naprawdę pyszne dania, a przynajmniej tak twierdzą najstarsi mieszkańcy Suwałk. No jak widzicie, w Suwałkach sufit jest w niektórych miejscach naprawdę dosyć nisko, a jestem tutaj pod drzwiami posterunku rewizji technicznej wagonów i EZT, czyli elektrycznych zespołów trakcyjnych. Ale w Suwałkach przecież nie ma sieci trakcyjnej, więc o co chodzi?
Obecną funkcję tego pomieszczenia już znacie, ale zapewne niewiele osób wie, że właśnie za tymi drzwiami kiedyś można było nadać swój bagaż. Na dworcu kolejowym w Suwałkach stolarka okienna jest drewniana, no i zobaczcie, jej stan obecnie nie jest zbyt dobry. Na dworcu w Suwałkach czas dosłownie się zatrzymał, bo na zegarze godzina 11:05, a obecnie mamy 13. Zapewne znacie takie powiedzenie gadać jak do ściany. W Suwałkach jest to jak najbardziej realne. Zobaczcie, mamy tutaj informację, a za nią płyta OSB. Tak właśnie prezentuje się nasza poczekalnia w Suwałkach. Tutaj zmiany raczej będą niewielkie, bo po prostu powstaną toalety, ponownie zostaną otwarte kasy, a także pojawi się pomieszczenie komercyjne. Zobaczmy teraz, jak wygląda dworzec z zewnątrz. Dworzec w Suwałkach znalazł się w programie inwestycji dworcowych na lata 2016-2023. Dworzec w Suwałkach miał być odrestaurowany w latach 2021-2022. Niestety, trzeba było rozwiązać umowę z pierwszym projektantem, a umowę z drugim projektantem udało się podpisać dopiero w grudniu 2022 roku. Za moimi plecami posterunek ochrony kolei w Suwałkach, no ale podobnie tak jak w Grudziądzu, za te drzwi nie będę wchodził. Dojście z ulicy na perony dla osoby niepełnosprawnej jest dosyć utrudnione, bo sami zobaczcie, ten podjazd nie dość, że jest stromy, to jeszcze jest naprawdę wąski. Naprzeciwko dworca kolejowego znajduje się park. Jest to Suwalski Park Przedsiębiorców, który został zrewitalizowany w 2017 roku. Jak już wcześniej wspominałem, linia do Suwałk jest niezelektryfikowana, więc tutaj po prostu prądu nie ma. Ale proszę Państwa, zobaczcie, jednak na stacji prąd popłynie, ponieważ są zbudowane nowe słupy, a te słupy dociągną kabel do dworca tymczasowego. Tak, proszę Państwa, w Suwałkach powstanie z okazji przebudowy dworzec tymczasowy, w którym będą zarówno kasy, będą toalety i będzie przestrzeń komercyjna. Naprawdę jest to niesamowite, że po tylu latach tutaj dotrze prawdziwa kolejowa cywilizacja.
Od momentu wyboru projektanta w 2022 roku do 2024 roku nikt nie wiedział tak naprawdę, co z tym dworcem będzie się działo, czy on będzie zmodernizowany, czy też nie, a przede wszystkim kiedy to nastąpi. W cały proces zaangażowali się lokalni politycy, którzy próbowali taką informację od ministerstwa uzyskać. Pod koniec 2024 roku PKP ogłosiło przetarg na modernizację właśnie tego pięknego dworca, który znajduje się za moimi plecami. I cóż, wygrała lokalna firma z Suwałk, ale została jej oferta odrzucona. Następną w kolejności również była firma z Suwałk, jej ofertę także odrzucono i wygrała firma z Częstochowy. Na początku lutego tego roku PKP podpisało umowę z firmą z Częstochowy na przebudowę naszego zabytkowego dworca w Suwałkach, ano po to, żeby odzyskał swój dawny urok. Kwota przetargu opiewa na blisko 15 milionów, a firma ma czas 110 tygodni, aby doprowadzić ten obiekt do jego dawnego blasku. A przed Państwem bardzo ciekawy obiekt małej architektury. Zobaczcie tylko na te urocze miejsce, w którym podróżni mogli napić się wody. Jak możecie zauważyć, naprawdę sporo kierowców korzysta tutaj z dworca w Suwałkach. No ale cóż, no niestety tutaj miejsca parkingowe i dojazd do nich jest naprawdę słaby. Spójrzcie tylko na tą dziurę. Napiszcie proszę koniecznie w komentarzu, jak oceniacie dworzec w Suwałkach, a ja ze swojej strony obiecuję, że będę Wam pokazywał, jak tutaj wygląda tempo prac. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i co, widzimy się w kolejnym dworcowym materiale. Siema! W dzisiejszym odcinku, w którym to ocenimy i zobaczymy wspólnie, jak wygląda dworzec w Tczewie.